Alan, niedowiarku, zobacz. Zobacz, udowadniam ci po raz kolejny. Także myślę, że teraz już się nie wycofasz i tą dychę zapłacisz. Chyba wyboru nie masz. Tylko pamiętaj, to ja powinienem wpłacić na wybrany cel przeze mnie, nie przez ciebie. Mam nadzieję, że zachowasz się honorowo. Pozdrawiam. Dobra, jesteśmy w przychodni. Po dziesięciu dniach odbieramy wynik w końcu na hormon wzrostu. Dzień dobry.
Będzie pan po wyniczek?
Tak, idę po ten wynik. A czemu tak długo to trwa? Czemu dziesięć dni aż? Dobry.
Zawsze nam mówią, że w granicach dwóch tygodni.
Na hormon wzrostu tak długo się czeka?
No bo wysyłane było na Bielany i prawdopodobnie może zbierają, żeby odczynnik otworzyć.
Aha. To moje?
Tak. Pan posprawdza jeszcze wszystko. No to pan.
Dobra. Dziękuję, do widzenia. Dobra. Mamy wynik. W sumie dziesięć dni to zajęło. Także... Ale jest, najważniejsze. Dobra, wynik odebraliśmy. Siedzę już sobie w samochodzie. Tu jest wynik. Proszę Cię bardzo. Hormon wzrostu. Możesz sobie sprawdzić. Mam zasłonięty paluszkiem tylko PESEL. I tyle. Jak widzisz, Alan, hormon wzrostu również jest w granicach normy. Nie za wysoki. Także rozwiałem Twoje, mam nadzieję, że rozwiałem Twoje wątpliwości i teraz będziesz mógł się zachować honorowo i wpłacić pieniądze na ten cel, który wybiorę ja. Pozdrawiam.